Dlaczego powinniśmy unikać cesarskich cięć? Po pierwsze, cesarskie cięcie jest bardzo inwazyjną procedurą. Przecina się ścianę macicy i bywa tak, że dochodzi do krwotoków, bywa tak, że dochodzi do obkurczeń macicy i zdarza się, że niestety powikłaniem jest konieczność usunięcia macicy. Tak? Taka mama ma szczęście, że urodziła jedno dziecko, ale już więcej dzieci nie urodzi. Druga sytuacja, no to oczywiście nawet jeżeli podczas zabiegu nie dojdzie do powikłań, to może dojść do takich powikłań o charakterze zakrzepowo-zatorowym. No i niestety notowaliśmy przypadki zgonów, tak? Czasem zdarza się, że jakieś naczynie krwawi, no i pacjentki się potrafiły wykrwawiać. Kolejnym ryzykiem, które wiąże się z przeprowadzeniem cesarskiego cięcia, jest infekcja. Tak? Zawsze podczas operacji może dojść do infekcji, zarówno do infekcji w ramach powłok skórnych, jak i w ramach ściany macicy. Później pojawia się gorączka, może dojść do wstrząsu septycznego, tak więc to też trzeba mieć na uwadze. Natomiast zawsze i w każdym przypadku niestety rozwiązanie ciąży poprzez cesarskie cięcie prowadzi do tego, iż nie dochodzi do takiego transferu immunoglobulin, do którego właśnie dochodzi w trakcie akcji porodowej. To dziecko, które rodzi się po rozwiązaniu cesarskim cięciem, mówiąc krótko, jest nieco mniej odporne.